Agnieszka Kaczorowska to tancerka, która swoją karierę telewizyjną rozpoczęła od grania w serialu Klan. Gdy dorosła, porzuciła rolę Bożenki i postanowiła zająć się nieco ważniejszymi rzeczami. Przez kilka lat oglądać mogliśmy ją w programie Taniec z gwiazdami, z którego z wielkim przytupem odeszła. Co teraz będzie robić? Znamy odpowiedź. Agnieszka Kaczorowska rok 2018 może określić jako rok zmian na lepsze. Kobieta otworzyła własną szkołę tańca oraz wyszła za mąż za ukochanego Macieja Pelę. Dużo działo się również w kwestii jej telewizyjnej kariery, bowiem zdecydowała się ona na odejście z programu Taniec z gwiazdami. Na odchodne rzuciła kilka gorzkich słów, które bardzo szybko rozeszły się wśród mediów. Co dalej? Agnieszka Kaczorowska podzieliła się radosną nowiną. Jak wiedzą już wszyscy wierni fani tancerki, spodziewa się ona dziecka. Tą radosną nowiną podzieliła się wczoraj, w sylwestrowy wieczór. Jak sama podkreśla, jest bardzo szczęśliwa, bowiem było to jej wielkie marzenie. Dziś świętujemy radosną nowinę. Jesteśmy wdzięczni za piękny rok, który właśnie mija, jednocześnie nie możemy się doczekać tego, co wydarzy się w tym, który zaraz zaczniemy. W 2019 roku dołączy do nas małe pelątko i spełni nasze skryte marzenie. Na pewno przyniesie ze sobą też dużo wyzwań, jesteśmy na nie gotowi i choć momentami trochę przerażeni, to przede wszystkim bardzo szczęśliwi, poinformowała Agnieszka Kaczorowska. Agnieszka Kaczorowska powraca i wyrusza z nowym programem. Jak się okazuje, ciąża tancerki nie oznacza końca jej medialnej kariery. Kobieta planuje wyruszyć z jeszcze jednym, tym razem własnym programem. O dziwo nie będzie on związany z tańcem, a z macierzyństwem.
Uwaga, niespodzianka! Tworzę dla Was cykl rozmów o nazwie Będę Mamą. Będą to spotkania ze specjalistami w różnych dziedzinach, które mają dać Wam dużą wartość merytoryczną, ponieważ dobrze wiem, jaką potrzebę informacji ma przyszła mama. Gdzie? Na moim kanale na YT. Już dziś zapraszam Was do subskrypcji, aby nie przegapić pierwszego odcinka, link w bio. Kiedy? Co poniedziałek. Startujemy 7 stycznia. O czym będziemy rozmawiać? O wszystkim tym, co ważne dla kobiet w ciąży. O odżywianiu, o aktywności, o przygotowaniach do porodu, o seksie, o podróżach. Uwaga! Masz pytania, pomysł na temat do rozmowy? Koniecznie podziel się nim ze mną w komentarzu. Chcę, aby cykl odpowiadał na Wasze pytania. Do zobaczenia na kanale. Napisała ciężarna tancerka.